Ten film może być naprawdę głupi, dlatego uprzedzamy, że mogą to być zmarnowane dwie minuty twojego życia. Przed obejrzeniem skonsultuj się z lekarzem lub psychoterapeutą.
Siema, Eniu.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone.
Yo, man, ¿qué pasa?
Siema!
Spierdalaj.
Zapałki.
Ty chuju jebany.
Eee, male mi zabrakło.
Pizdziec.
Albo weź zresetuj.
Druta.
Koleś, masz zamiar coś mówić, czy po prostu Szkoda kasy.
Miesz kanapkę.
Idź spać.
Dam w ryja, tanio.
Bo mnie twój
Fajny bot do palenia.
Jej mam.
Zapałki gratis.
Nie miałem gdzie postawić bota, to sobie postawię.
Druta.
No nie mogę.
Co powiedziałeś?
Lubię placki.
No nie, cztery H P.
Szkoda mi ranki.
And then...
Powiedzmy. Weź, kamienie są na górze. Daj kamienia! Szkoda, że, że nie jestem śledź.
Zostaniesz skarcony.
Bo ja mało skillowałem. Pasek do biegania.
Druta. Ja.
No nie mogę.
Z czym jesz kanapkę?
Szamanem.
Dobry robaczek, dobry robaczek, dobry robaczek, dobry robaczek, dobry robaczek, dobry robaczek, to cacy robaczek, cacy robaczek, cacy, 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 bardzo cacy, bardzo cacy. Dobry robaczek.